Teraz spróbujmy to mnożenie wykonać w pamięci. Na początek wymnażam minus dwójkę z dwójką z nawiasu, otrzymuję minus cztery. Dalej wymnażam x do czwartej, x do trzeciej, to się równa x do siódmej. No i przeskakuję teraz na kolejny wyraz, czyli ten wyraz będę wymnażał przez ten wyraz. Minus dwa razy minus cztery to jest plus osiem, więc dodaję osiem. X do czwartej razy x do pierwszej to jest x do potęgi piątej. No i jeszcze zostaje mi minus dwa x do czwartej razy jeden. To jest minus dwa x do potęgi czwartej. Aha, i najważniejsza rzecz w takich zadaniach to dokładne przepisywanie przykładów. Uważajcie na to. Ja muszę sobie zakładać chyba okulary powoli, bo taki głupi błąd, nie? Już jest różnica. X do szóstej, a x do siódmej. No, to jest duży błąd.